Witam w różanym raju Renaty. Jak widzicie, śnieg chyba w całej Polsce. Zaczęłam już dokarmianie tydzień temu. Różne. W jednym karmniku daję słonecznik i y, jakieś tam orzechy. W drugim są ziarna pszenicy, prosa. Kupuję też na rynku jakieś takie nasionka dla, tam piszę, dla krótkodziobów. Widzę, że tam jest łamana kukurydza i inne takie rzeczy, które mogłyby małe ptaszki jeść. Oczywiście słoninki też już powieszone. W tych zakamarkach tutaj małe ptaszki uciekają, chowają się. Trochę spóźniona jestem z okrywaniem róż. Połowa tylko jest okryta, a tu śnieg. Zapowiadają temperatury bliskie zeru, minus jeden. No nie wiem, może jeszcze zdążymy, jakby co, to najwyżej korą obsypię. Jak będzie zamarznięty kompost albo obornik. Zdążyliśmy jeszcze przesadzić tą akację szczepioną na pniu, bo tam wśród róż puszczała odrosty i no i nie zamierzałam z nimi walczyć. Tutaj na trawniku będzie jej lepiej. Taka kulista forma bardzo tutaj pasuje. Bajkowo wszystko wygląda. Róże przy kuchni już obłożone. W tym roku obkładam obornikiem. Zauważyłam, że akurat na tej rabacie, gdzie tylko dałam kompost, dawałam kompost zawsze, no dobrze rosły, ale po oborniku takim, który od wiosny mi leżał już na pryzmie, lepiej, lepiej się zachowują, lepiej kwitły. Nie wiem, czy to zaleta ciepłego lata, czy, czy tego obornika. No zobaczymy. Także powtórka w tym roku. Na pewno im to nie będzie za dużo, że tak powiem, tych składników pokarmowych. Róże są żarłoczne. Jodła kalifornijska. O, trochę cisy obciążone, trzeba by szczepać. Albo na wiosnę obciąć. Nawet jak się złamie gałąź, to nie przeszkadza, one się bardzo szybko regenerują. W końcu przesadziłam tu różę. Wsadziłam tutaj giardinę, a wykopałam tą N N z zamiarem przesadzenia jej w inne <clears throat> miejsce, bo była po prostu za mała przy tej bramce. No i okazało się, że miała raka korzeni. Takie bulwy narośnięte na korzeniach wielkości z piętnastu centymetrów. Od razu wiadomo, że to rak. Spaliłam tą y, y, różę razem z tymi bulwami. Wykopałam tu ziemię, ale obawiam się, że, że ta giardina no tutaj nie, nie przetrwa długo.
Tam na pewno w ziemi jeszcze jakieś te zostały takie substancje i tą różę następną też zakażą. No zobaczymy. Wymieniłam ziemię naprawdę głęboko, szeroko. Może to coś da. No ale trawy położyło. Koniec świata. Przesadziliśmy też tego klonika malutkiego. Rósł tam pod cisem. Nie było go widać. Nie wiem, czy to był dobry pomysł. Pan wykopał tutaj dosyć korzenie tak szeroko, po pół metra z każdej strony. Już rósł ten klonik tam z dziesięć lat, także miał taki no, dob-, dobry ten system korzeniowy i z całą bryłą tu żeśmy posadzili nad oczkiem. Zobaczymy. Przesadziłam różę, marszenilkę. Dałam jej kompostu, większą donicę. Już nie zdążyłam wnieść. Spadł śnieg. No, ale jest mały mróz, także myślę, że jej nie zaszkodzi. Ona jest taka delikatna, ale tak do pięciu, minus pięciu, minus dziesięciu powinna wytrzymać. Ktoś tu musi przyjść i pomóc, bo ciężka donica. W dwóch chłopach trzeba wnieść. Tutaj Munstead wykopałam, wsadziłam z boku domu, a tutaj Darcy Basel na jej miejsce. Munstead dobrze rosła, ale musiałam podlewać. Bez tego to w ogóle by nie przeżyła. Teraz wykopałam większy dół, dałam lepszej ziemi i tą Darcy Basel też różę Austina posadziłam. Te róże jeszcze nie okryte. No ale to nie ma problemu. To minus piętnaście przez tydzień nawet by wytrzymały bez okrycia. Także nie trzeba się przejmować. Tym bardziej teraz, jak jest śnieg, to jest okrycie. No trudno. Ten rok taki nietypowy. Niektóre zdążyłam posadzić z donic. O, tu jeszcze resztki ziemi stoją w baniaku. Te trzciny same się tutaj posiały. Rosną normalnie korzeniami w żwirze. I całkiem dobrze takie te pałki.
Wrzosowisko. Domek dla owadów. Na zimę grabimy liście ze ścieżek i z trawnika. A resztę zostawiamy i część już tych liści zostaje. Po co kłaść korę, jak, jak mogą być też liście. Tutaj róża Constance Spray. Widzicie, jaka kolczasta. Teraz to dobrze widać. I tu takie bramki, które się rozwaliły. Zużyliśmy je na podpieranie tych pędów tej róży. Bo takie ma pędy na trzy metry, trzy i pół. No zima, jak widzicie, nas zaskoczyła. No teraz będzie odwilż. dwa trzy stopnie, w nocy zero przez kilka dni. Tutaj w środku rosła ta akacja. Rok temu posadziłam i już musiałam wykopać. To jednak to nie było to. Także będzie ten łuk i róże. Tu nic nie będę sadzić. Najwyżej brzegiem jakieś lawendy. Żuraw padł. Naprawiony był i znów pod ciężarem. Róża Alaska. Ma zielone liście. Dopiero na wiosnę wypuszcza nowe, a te dopiero padają. Tutaj rabata różana, którą założyłam cztery lata temu. Kardynał Hume rośnie, Colette, w hołdzie Barbarze Delbarda i na końcu Leda, która raz kwitnie, ale akurat tak się zgrywa kwitnieniem z tymi różami. Także też fajnie wygląda. I domek dla jeża. Co chwilę coś dokładam, jakieś nowe gałązki.
O, tor przeszkód, nie da się przejść. Jak się złamie, trzeba będzie obciąć. Aleja różanecznikowo-azaliowa. A tutaj sosna pinia. O dziwo rośnie. Ma tu zaciszne stanowisko. Cały czas ją obrywam, żeby była malutka. Laurowiśnie, jak widzicie, mają liście. Cały rok bardzo ładne. Na wiosnę troszkę tam, może jedna dziesiąta, lekko żółknie opada. Ale tylko do zacisznych stanowisk. Bardzo zacisznych lub na zachodzie kraju. I bambusy w głębi. Windarz grabowy. Zawsze fajnie wygląda. A już zwłaszcza zimą. Piękna zima, jak na filmie jakimś. Aspirynki.
Zaczynałam przy karmniku i kończę przy karmniku, tylko innym. A tu pędy derenia. On takie ma czerwone pędy. Ładnie to widać zimą. Są jeszcze takie zielonkawe, żółtawe odmiany.